Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o koncercie Ariany Grande w grze Fortnite. Ale zanim to, to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kodzik na Linopi przez dwa na końcu sklepu i coś sobie z nim zakupić. Ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! A więc skiny z serii Icon to z dnia na dzień jest coraz to bardziej popularne. Dopiero co LeBron James kilka dni temu pojawił się w Fortnite właśnie z serii Icon, a już dostaliśmy przecieki o Arianie Grande, czyli popularnej piosenkarce oczywiście w prawdziwym życiu. I to właśnie jej skin jako kolejny z serii Icon ma trafić do Fortnite'a. A likerzy dnia pierwszego kwietnia, czyli w Prima Aprilis, już nas strollowali z takowym skinem. Ale informacja, którą wam dzisiaj przedstawię, rzeczywiście się sprawdzi, ponieważ jest ona z potwierdzonych źródeł. I słuchajcie, leakerzy napisali nam, że skin Ariany Grande trafi do Fortnite'a wraz z jej całym potężnym koncertem. A koncert został już wewnętrznie przetestowany przez twórców gry już kilkukrotnie. I wiemy, że jeszcze w tym sezonie siódmym do gry Fortnite trafi skin Ariany Grande wraz z jej całym koncertem. A jest to w naprawdę niedługiej przyszłości, ponieważ koniec tego sezonu i zarazem start ósmego sezonu planowo przypada na datę dwunastego września tego roku. A jeszcze tutaj dodam dla ciekawskich, że najprawdopodobniej nie odbędzie się turniej o darmowy skin Ariany Grande, ale możemy być pewni, że w późniejszym czasie trafi on do sklepu za tysiąc pięćset fałdolców lub też w jakimś pakiecie, ale to raczej wątpię. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu, oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie minął Was żaden news na tym kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kodzik na Linopi do sklepu i coś sobie z nim zakupić. A ja już wam nie zabieram więcej czasu i pamiętajcie, by wpadać na nasze poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!